Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Oto słowo Pańskie.
Duchu Święty, przyjdź, prosimy.
Trzeba nam, niech nauce ustąpimy,
Niech nauce ustąpimy, z
z łatwością otrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni.
Mi się stworzyła taka homilia, właściwie tworzy się we mnie, taka homilia trochę patchworkowa, to znaczy taka złożona z różnych kawałków, które pozornie nie mają ze sobą nic wspólnego. I być może tak jest, ale tym chciałbym się z wami podzielić, bo to mam dzisiaj w sercu. Kiedy pochyliłem się nad tą dzisiejszą liturgią słowa, nad tym słowem, takie obrazy zaczęły się we mnie malować. One cały czas powstają, cały czas się malują i na pewno nabiorą jeszcze barw, ale tym, co już się we mnie namalowało, chcę się z wami podzielić. Pierwszy obraz, pierwsza rzecz, to co mówiłem na początku mszy świętej, Bóg się nam objawia, Bóg się nie ukrywa. Nasz Bóg nie jest Bogiem, który bawi się z nami w chowanego. Musimy Go szukać mozolnie, gdzieś tam odkrywać. Nie, Bóg się nam objawia, On się nam objawia. Bo my potrzebujemy tego objawienia, potrzebujemy zapatrzenia, potrzebujemy Boga, który będzie się nam pokazywał. I tak bardzo konkretnie, pokazywał się Tobie w Twoim życiu. W tych wszystkich sytuacjach, z których Twoje życie jest utkane. Bóg tam jest, On tam jest. I objawia się zawsze. Ma to oblicze Boga zatroskanego, Ojca, który Cię rozumie, zna, który oświeca Twoje ciemne drogi, jest z Tobą w Twoich ciemnych dolinach, w Twoich utrudzeniach. To jest Jego język. On się objawia. Dzisiejsze pierwsze czytanie, cudowne, które mówi o tym objawieniu i o tym zachwycie. Ludy są tak zachwycone, że wszyscy ciągną do tego światła, do tego piękna. Pójdą narody do Twojego światła, królowie do blasku Twojego wschodu. Wtedy zobaczysz. Na tym to polega. Życie chrześcijańskie polega na dostrzeżeniu, na zapatrzeniu. Wtedy zobaczysz i promienieć będziesz, a serce Twe zadrży i rozszerzy się. Jest cudowne. Cudowna obietnica, cudowne proroctwo, cudowna rzeczywistość naszego życia. To nie jest tak, że nie ma trudów. Oczywiście, że one są, ale nawet tam, nawet w najgłębszej ciemności jest to światło, jest On obecny, objawiający się. I nawet jeżeli jest Tobie trudno, ale jesteś zapatrzony w Niego, w tym Twoim trudzie jesteś w relacji z Bogiem, przeżywasz więź z Nim, to Twoje serce drży z radości, nawet jeżeli jest trudno.
To jest pierwsza rzecz. Kolejna, zasłyszana od kardynała Rysia już jakiś czas temu. On zauważył, jest historykiem, zauważył, że w starożytnych homiliach na uroczystość Objawienia Pańskiego ojcowie Kościoła raczej w ogóle nie zajmują się mędrcami, w ogóle nie zajmują się gwiazdą, zazwyczaj to jakoś tak mocno przyciąga naszą uwagę, natomiast skupiają się na Herodzie i na jego lęku. Herod jest tak zatrwożony, że razem z nim trwoży się cała Jerozolima. Znaczy lęk tego człowieka rozlewa się na wszystkich. Tak się boi, że wszyscy są w tym jego lęku. Dlaczego na tym się skupiają? Dlatego, że kiedy mędrcy docierają do Heroda, oczywiście szukają tego nowonarodzonego króla gdzie? No w pałacu. No, król powinien być w pałacu. Przychodzą do króla, pytając się o nowonarodzonego króla. I ten król, który jest cały w lęku, bo dla niego ten nowonarodzony jest rywalem, jest niebezpieczeństwem. On sobie takiego Boga namalował w głowie. I kiedy oni przychodzą i pytają się o tego nowonarodzonego króla, to Herod woła uczonych w piśmie i oni pokazują drogę, wskazują drogę mędrcom. Także mędrcy docierają do Boga, docierają do tego nowonarodzonego. Ale uwaga, Herod i cała Jerozolima nie. Oni się nie ruszają z miejsca. Wskazują drogę, ale tej drogi nie przebywają. Pokazują kierunek, wskazują na miejsce, gdzie narodził się nowy król, ale nie docierają do niego, nie spotykają go. Święty Augustyn mówi, że oni są jak kamienie milowe. Kamienie milowe to kamienie, które są umiejscowione na skraju drogi, które wskazują na właściwy kierunek, ale same nie wędrują. I mówił kardynał Ryś, ta uroczystość zadaje nam bardzo ważne pytanie. Czy my jesteśmy zainteresowani tym, żeby się ruszyć? Czy jesteś gotowy, gotowa opuścić Twoją Jerozolimę, Twoją strefę komfortu, Twoje przyzwyczajenie do bycia w Kościele w pewien sposób? Może taki bardzo tradycyjny. Uroczystości, niedzielę, wiadomo, trzeba przyjść. Ale tak między tymi uroczystościami, tak w tygodniu, rzeczywiście jesteś na tej drodze do Betlejem, do stajni, do ubóstwa, do czegoś zupełnie nowego, do odarcia ze schematów. Jesteś gotowy, żeby opuścić to, co sobie stworzyłeś jako twój schemat osoby religijnej, osoby wierzącej.
Bo religijny i wierzący to nie jest to samo. Religijny to ten, który ma cały aparat postaw, bardzo dobrze i precyzyjnie wypracowany, ułożony, ale niekoniecznie musi być osobą wierzącą. Są osoby głęboko religijne, które w ogóle nie wierzą. To znaczy nie mają w ogóle relacji z Bogiem. Mają relację z postawą, z przepisem, ze zwyczajem, ale nie z Bogiem żywym. Być osobą religijną, a wierzącą to nie jest to samo. No właśnie, jesteś gotowy, żeby być osobą wierzącą, żeby każdego dnia otwierać się na tego nowonarodzonego. On się rodzi, on przychodzi nowy. Jesteś gotowy, żeby zostawić Twoją Jerozolimę, przyzwyczajenia, komforty, bezpieczeństwo i rzucić się w tę przygodę wędrówki do stajni, ubóstwa, odarcia, podarowania się komuś, bo stajnia betlejemska to królestwo miłości. Tam jest Bóg, który już kiedy się rodzi, umiera z miłości do ciebie. Jesteś gotów umierać z miłości do kogoś każdego dnia? Jesteś gotów? Czy wolisz pucować sobie twoją Jerozolimę, twój pałac, twój spokój, twój święty spokój? I to jest kolejny obraz. Dalej, nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, że to wcale nie gwiazda doprowadza mędrców do spotkania z Jezusem. Bo ta gwiazda, ona się pojawia na wschodzie, oni są mędrcami. Najprawdopodobniej byli to badacze nieba, astronomowie, którzy byli ludźmi mądrymi, potrafili używać rozumu i nie bali się tego. Więcej, bardzo wierzyli w rozum. Dlatego dostrzegli to dziwne zjawisko. Do dzisiaj trwają badania i istnieją przeróżne teorie o tym, co to było. Niektórzy mówią, że jakaś kometa, inni, że jakaś koniunkcja gwiazd, inni, że jakiś wybuch supernowej. Nie wiemy. Tak naprawdę nie jest to ważne. Ważne jest to, że oni, badając niebo, badając świat rozumowo, dotarli do przekonania, że wydarzyło się coś niesamowitego, że coś niesamowitego się wydarzy, że jest jakaś nowa obecność. Kościół to potwierdził na Soborze Watykańskim I. Powstał taki dokument, gdzie mowa jest o tym, że rozumem, obserwując świat, można dotrzeć do przekonania o istnieniu Boga i poznać Jego przymioty, niektóre. Oczywiście, że tak. Rozum absolutnie nie jest w opozycji do wiary. Absolutnie nie. Niektórzy tak myślą, ale tak nie jest. I ta Ewangelia bardzo wyraźnie nam to pokazuje. Oni rozumowo ruszyli w podróż. I rozum doprowadza ich do bardzo konkretnego miejsca. Do Jerozolimy.
Tam rozumowo zadają to pytanie, bardzo rozumne, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Bo ujrzeliśmy jego gwiazdę. Zobaczyliśmy to coś w świecie, co powiedziało nam, narodził się nowy król. Gdzie on jest? Rozum doprowadza ich do pałacu, do przepychu, tam gdzie jest władza, tam gdzie są możliwości, środki. Wiecie, rozum doprowadza nas do takiego poznania Boga, do poznania takiego Boga, Boga potężnego, Boga pełnego możliwości, Boga działającego cuda, uzdrawiającego, Boga, który leczy, który naprawia twoje życie. Do takiego poznania Boga doprowadza nas rozum. Ale rozum nigdy nie doprowadzi cię do poznania Boga odartego ze wszystkiego. Boga, który nic nie posiada. Boga, który tak naprawdę nic nie może, bo jest małym dzieckiem, kruchym, potrzebującym wszystkiego. Ty myślisz, że Bóg ma ci wszystko dać, a Bóg przychodzi wołający o wszystko. Bóg, który błaga, żebrze o relację, o bliskość, o ciebie. Do takiego Boga może nas doprowadzić tylko i wyłącznie Słowo Boże. Bo rzeczywiście to Słowo Boże doprowadza mędrców do spotkania z Bogiem. Nie rozum, nie gwiazda. Ale uwaga, gwiazda zatrzymuje się nad stajenką, bo rozum, ta gwiazda rozumu, rozum nie jest w opozycji do wiary. Nasza wiara, ważne, żeby była rozumna, poparta rozumem, żebyś ty wiedział, dlaczego wierzysz. Ale rozum ma swoją granicę. Rozum jest przede wszystkim po to, żeby rozumnie zrezygnować z rozumu i rozumnie rzucić się w przygodę wiary. Pójść do stajni, zgodzić się z ubóstwem stajenki betlejemskiej, z tym Bogiem odartym, z tym Bogiem ukrzyżowanym. Boga ukrzyżowanego nie namaluje nam rozum. Bóg ukrzyżowany, Bóg umierający z miłości, umierający z miłości. On nie czyni spektakularnych cudów. On umiera. W ten sposób zbawia świat. W ten sposób porywa twoje serce, umierając z miłości do ciebie. Ale takiego Boga może objawić ci tylko Słowo Boże. Takiego Boga może opowiedzieć ci tylko Jego Słowo. Tylko On sam może ci opowiedzieć o sobie w taki sposób. Tylko On sam może siebie tobie objawić.
Rozum takiego Boga ci nie pokaże. Rozum będzie cię pchał i nieustannie podsuwał tobie obrazy Boga triumfującego, Boga wspaniałego, Boga... I bardzo często te obrazy w nas są pokiereszowane, pokrzywione. Tak jak Herod. Herod się boi, bo on ma w głowie, rozumowo stworzył sobie obraz Boga, który jest niebezpieczny. Boga, który chce mu odebrać władzę. Boga, który chce odebrać mu przepych, który chce pozbawić go, chce go obedrzeć. A Bóg przychodzi i tak naprawdę niczego nie odbiera. On wszystko daje. Przede wszystkim On przychodzi, żebyś ty zajął się Nim. Jeszcze jeden obraz. Starożytny Kościół w dzisiejszej uroczystości tak naprawdę świętował trzy wydarzenia, trzy święta. Przybycie mędrców, chrzest Pana Jezusa w Jordanie i pierwszy znak, jaki Pan Jezus uczynił na weselu w Kanie Galilejskiej. Dlaczego? Dlatego, że te trzy wydarzenia objawiają Boga. Mędrcy, którzy tymi swoimi darami mówią, kim On jest. Złoto dla króla, kadzidło dla Boga, mirra dla tego, który będzie umierał z miłości do człowieka, dla ukrzyżowanego. Chrzest Jezusa w Jordanie, Jezus, który staje w kolejce z grzesznikami. On tam jest po to, żeby te wszystkie grzechy, które wokół Niego są, które ludzie tak symbolicznie zostawiają w Jordanie, bo Jezus wchodzi też do tej wody, ale nie zanurza się w niej. On tam wchodzi po to, żeby te wszystkie grzechy wziąć, tak symbolicznie, ale już w pragnieniu, już w gotowości. On przychodzi, żeby nas zbawić, Zbawiciel. I wesele w Kanie Galilejskiej, On, który daje nam nowe wino, daje nam swoją krew, obmywa nas w swojej krwi, swoją krwią. To potrójne objawienie Boga w Jego pięknie, w Jego cudowności, żeby rzeczywiście każdy mógł się zapatrzyć, zachwycić pięknem Boga. Ale ta dzisiejsza uroczystość objawia również człowieka. Nie wiem, czy wsłuchaliście się w drugie czytanie, gdzie święty Paweł, i to jest naprawdę, święty Paweł jest chyba największym skandalistą Nowego Testamentu. W sensie skandal etymologicznie to znaczy coś takiego trudnego do przyjęcia. I on rzeczywiście, skandal goni skandal w jego listach. Jak on pisze, jak on mówi o Bogu, jakiego Boga nam przedstawia, jakiego Boga poznaje i jakiego Boga opowiada. I mówi, słyszeliście o udzieleniu przez Boga łaski danej mi dla was, że mianowicie przez objawienie oznajmiona mi została tajemnica. Jaka tajemnica?
Taka, że teraz poganie są współdziedzicami i współczłonkami ciała i współuczestnikami obietnicy w Chrystusie Jezusie przez Ewangelię. Rozumiecie? To dzisiejsze święto, ta dzisiejsza uroczystość, to objawienie Boga, Bóg, który objawiając siebie, objawia nam człowieka, bo On jest miłością. On jest zakochany w każdym człowieku. Ci, których ty pogardliwie nazywasz poganami, mówisz, ten nie chodzi do kościoła, ten to w ogóle, ten sąsiad to w ogóle jakiś wykolejeniec, ten to w ogóle... Jak nam łatwo to przychodzi. Takie szufladkowanie, takie odrzucanie, takie tworzenie dystansu. Bo nie chodzi do kościoła, bo się zachowuje, bo. Ci wszyscy, których ty pogardliwie wytykasz palcem i mówisz, nie, no ci to nie. Oni są współdziedzicami i współuczestnikami i współczłonkami ciała Chrystusa. Bo Bóg kocha każdego człowieka, niezależnie od tego, czy tu jest, czy tutaj go nie ma. My odrzucamy, a Bóg kocha. My palimy mosty, a Bóg je buduje. Może byśmy dzisiaj potrafili spojrzeć na każdego człowieka, każdego, każdego. I tych w telewizji, i tych obok nas, i tych na naszej klatce, i tych w mieszkaniu obok. Jako na współdziedziców i współczłonków ciała Chrystusa. Nie jakichś tam grzeszników, niechodzących do kościoła, inaczej myślących, ale współczłonków, współdziedziców. Jako część ciała Chrystusa, jako tych, tego, tą, którą Jezus kocha nad życie, za którego oddał swoje życie. Dobrze, te kilka obrazów. Już tak nawet jak mówiłem, to czułem, że malują się one we mnie jeszcze gwałtowniej. Że cieszę się z tego czasu, który przede mną, bo będę sobie dzisiaj żył z tym słowem i będę sobie dzisiaj tym słowem żył, czego wam z całego serca życzę. Amen.